4 lata temu nagraliśmy film o tym, dlaczego fryzura na samuraja jest zła. Był to jeden z pierwszych naszych filmów na YouTubie, a ja byłem wtedy 20 kilo lżejszy. Od tamtego czasu zainteresowanie filmem nie spada i obejrzało go już ponad 50 tysięcy osób. Czytając komentarze pod filmem, ubawiliśmy się po pachy. Zdania na temat filmu były bardzo podzielone. Część z komentujących stwierdziła, że nie znam się i gadam głupoty, inni zaś potwierdzili, że dotknęły ich opisane w filmie problemy. W czasach home office'u, pandemii, braku imprez i ogólnej tendencji do niewychodzenia z domu wielu z Was zapuściło włosy i zastanawia się, co z tym fantem teraz zrobić. Postanowiliśmy więc odświeżyć temat, gdyż dostajemy od Was wiele pytań o tą właśnie fryzurę i wydaje nam się, że mimo że fryzura na samuraja nie jest już w mainstreamie mody, to z racji ilości nieogarniętych czupryn i dylematów, co z tym fantem zrobić, cały czas temat pozostaje na czasie. Top knot, samuraj, wiking, czyli po prostu kucyk z wygolonymi bokami. Jest to najprostsza i najbardziej intuicyjna metoda noszenia długich włosów u faceta. Fryzura ta niesie za sobą jednak kilka problemów, które mogą przyczynić się do wypadania włosów lub powstania mało estetycznych blizn na skórze głowy. Jeśli nosisz samuraja lub rozważasz taką fryzurę, koniecznie obejrzyj ten film do końca. Fryzura typu samuraj co jakiś czas wraca do łask. Ostatni wielki comeback miała wraz z serialem Wikingowie. Wielu chłopaków, wzorując się na potomkach Ragnara Lothbroka, zaczęło spinać włosy w kitę i wygalać boki. Jest to naturalna ewolucja undercuta. Wygolone boki dają Ci wygodę, a góra sobie po prostu rośnie. Gdy jest już na tyle długa, że można ją spinać, pojawia się wtedy kitka. Fryzura jest o tyle prosta, że właściwie samemu można ją sobie zrobić w domu. Boki trymerem na zero do jednej linii i po sprawie. Jeśli masz ochotę zrobić sobie taką fryzurę, musisz być świadomy kilku spraw. Jako facet, co do zasady łysiejesz. Nawet jeżeli ten problem nie jest u Ciebie jakoś bardzo widoczny, to matka natura zadbała o to, by problem ten dopadł Cię wcześniej czy później. Większość facetów, z uwagi na procesy związane z obecnością dihydrotestosteronu w naszym organizmie, ma cieńsze włosy na linii włosów na czole i zakolach. Jest to zupełnie naturalny proces. W zależności od naszej indywidualnej wrażliwości na dihydrotestosteron, po około 20 roku życia nasze włosy na zakolach stają się trochę cieńsze, a z czasem nasza linia włosów naturalnie się cofa, włosy po prostu wypadają.
Jeśli widzisz u siebie, że włosy na grzywce są wyraźnie cieńsze od włosów na bokach, a na zakolach widzisz pierwsze oznaki przerzedzania się włosów, to nie mam niestety dla Ciebie zbyt dobrych wiadomości związanych z fryzurą na samuraja. Mocne spinanie włosów gumką i zaczesywanie ich do tyłu spowoduje przyspieszenie wypadania włosów u Ciebie. Będziesz tracił włosy szybciej niż nosząc krótką fryzurę. Cieńsze i uwrażliwione włosy na zakolach i linii czołowej pod wpływem nieustannego zaczesywania do tyłu, ciągnięcia i napinania ich po prostu szybciej wypadną, co w dłuższym czasie będzie promować naturalne przesuwanie się linii włosów ku tyłowi. No i przerzedzanie się pierwszej linii włosów. To zjawisko ma nawet swoją nazwę w medycynie. Jest to alopecja trakcyjna, czyli wypadanie włosów pod wpływem wywierania siły na osłabione mieszki włosowe. Więc jeśli nosisz włosy w kitkę, pamiętaj, żeby nie spinać ich z całej siły, tylko zostawiać nieco luzu. Niestety wielu chłopaków noszących długie włosy spina je bardzo mocno, po to, żeby fryzura była gładka i nic z niej nie odstawało. Jest to niestety prosta droga do strat na grzywce. Jeśli nie wierzysz, poszukaj samodzielnie informacji w internecie na ten temat. Kilka lat temu, gdy fryzura ta była modna, za wielką wodą rozpisywały się na ten temat duże portale i stacjonarne gazety. Druga sprawa to łamanie się włosów. Cienkie i uwrażliwione włosy na grzywce bez właściwej pielęgnacji niszczą się. Ciągłe zaczesywanie włosów do tyłu, tarcie ręcznikiem, suszenie osłabia strukturę włosa, a te włosy, które są najcieńsze, będą po prostu pękać i łamać się pod wpływem czynników fizycznych. Po jakimś czasie doprowadza to do stanu, który potocznie zwany jest sianem na głowie. Grzywka jest połamana i sterczy z niej dużo anten, czyli włosów, które się połamały i obecnie są zbyt krótkie, by wczesać je w całość fryzury, więc sterczą. Jeśli widzisz u siebie dużo połamanych włosów, niestety jest już za późno i nie da się z tym w tym momencie nic zrobić. Włos raz połamany musi po prostu odrosnąć. Łamliwości włosów możemy jedynie zapobiegać poprzez właściwą pielęgnację. Najpoważniejszym w mojej ocenie problemem są jednak rozstępy skóry, które powstają pod wpływem nierównomiernego napinania skóry na głowie. Gdy spinasz włosy z tyłu, a Twoje boki są wygolone, powstaje różnica napięć pomiędzy wygoloną częścią boków, a skórą, którą naciągasz wraz z długimi włosami. Po kilku miesiącach regularnego spinania włosów różnica napięć spowoduje powstanie stanu zapalnego na linii łączenia między długimi włosami a krótkimi bokami.
Kolejnymi konsekwencjami będzie również zmiana ułożenia kąta, pod którym włosy wyrastają ze skóry i niewielkie zgrubienie w tym obszarze wyczuwalne pod palcem. Na tym etapie wszystkie zmiany są jeszcze odwracalne. Na zdjęciu pokazujemy Ci naszego klienta, u którego wystąpił już stan zapalny pod wpływem noszenia fryzury typu samuraj. Jeśli taka nieprzyjemność Cię spotka, skutecznym sposobem pozbycia się problemu jest regularny, intensywny masaż wzdłuż linii stanu zapalnego oraz masaż całej skóry głowy. Najlepiej robić go przynajmniej 2 razy dziennie, a już na pewno każdorazowo podczas mycia głowy. Z naszej praktyki możemy powiedzieć, że tego typu stan zapalny i nieprawidłowe ułożenie włosów ujawniające linię stanu zapalnego utrzymuje się po ścięciu włosów od 1 do 3 tygodni, a regularne masowanie tego obszaru znacząco przyspiesza powrót skalpu do normalności. W skrajnych przypadkach może jednak dochodzić do powstania trwałych rozstępów skórnych na linii napięcia włosów. Skóra poddana ciągłej presji po prostu się rozciągnie. Niestety z rozstępami nie da się już nic zrobić. Zostaną one na całe życie. Czasami pojawia się też w tym miejscu cienka, biała, zgrubiała blizna, będąca po prostu nadmiarem skóry. Na szczęście dotyczy to jedynie przypadków ekstremalnych. Dlatego jeżeli masz lub planujesz samuraja, pamiętaj, aby nie spinać włosów na siłę i nie powodować dużego napięcia skóry. Luźna kitka będzie lepsza. Najważniejsze, żeby włosów nie ciągnąć, nie naciągać na siłę skóry głowy. Kolejny problem przy samuraju to wychodzenie z tej fryzury. Gdy już Ci się ona znudzi, to powstaje jeden problem. Jeśli boki masz wygolone ponad koronę głowy, bardzo wysoko, no nie mamy wielkiego wyboru. Aby zmienić Twoją fryzurę, fryzjer musi całość włosów ściąć krótko na kilka milimetrów, a Ty musisz zapuścić włosy od nowa. Tu wszystko zależy od tego, jak wysoko masz wygolone boki. Jeśli fryzura na samuraja Ci się podoba, pasuje do Twojego stylu, chcesz w niej chodzić, zrób ją sobie. Jednak pamiętaj, że długie włosy wymagają pielęgnacji, aby wyglądały na zdrowe i zadbane, aby nie niszczyły się i nie wyglądały jak siano. Pamiętaj też, że ciągłe, bardzo mocne spinanie włosów w kitkę doprowadzi do poważnych konsekwencji związanych z Twoim skalpem. Dlatego jeżeli chcesz spinać włosy, pilnuj, aby nie spinać ich ciągle z dużym napięciem i często rozpuszczaj na luźno.